Dzień dobry! Czwarty raz próbuję nagrać dźwięk do tego filmu, mam nadzieję, że tym razem mi się uda w końcu. Mam dla Was taki świeży, wiosenny makijaż. Wezmę podkład z Annabelle Minerals w kolorze Golden Fair i nałożę go na moją czerwoną buzię przy pomocy pędzla Hakuruha 51. Ostatnio sięgam po ten pędzel tylko wtedy, kiedy mój pędzelek z Annabelle Minerals jest w praniu. A tu widzę, jakaś chyba dobra nutka leciała, bo no, tak. <laughs> Wszystkie jakieś tam dodatkowe informacje możecie znaleźć na blogu, do którego linka podaję w opisie filmu, tak na marginesie, gdyby ktoś był zainteresowany albo miał jakieś pytania. Błyskawicznie tutaj sobie wyrównam koloryt <clears throat> cery. O matko, mam nadzieję, że dotrwam do końca, bo naprawdę głos mi ostatnio znowu siada. Zawsze to fajnie wygląda, jak ktoś sobie nałoży podkład i zostają takie czerwone obwódki wokół oczu, co nie? Teraz sobie wzięłam z Annabelle Minerals również korektor w kolorze medium. I kiedyś przypadkiem sięgnęłam po ten pędzel do podkładu z Inglota i nim właśnie nałożyłam korektor. I najpierw się z tego śmiałam, bo to był po prostu jedyny pędzel, który miałam pod ręką, ale tak elegancko mi nim poszło nakładanie tego produktu, że od tej pory już praktycznie zawsze po niego sięgam. Wyjątkowo tutaj nie zobaczycie mojego korektora z Maybelline, bo jakoś tak, nie wiem, czy gdzieś został u mnie w torebce, czy co z nim się stało. W każdym razie użyłam tylko tego korektora z Annabelle. I sobie pozakrywałam te moje przebarwienia i ciemne worki pod oczami z niewyspania po 3 godziny dziennie. Okej, jedziemy dalej. Z racji, że już jest świeża w miarę cera, powiedzmy sobie, wezmę taki zwykły pędzelek i cień z Inglota to jest kolor numer 358, o którym mnie bardzo dużo osób pyta. To jest zwykły, szary, taki szaro-ziemisty, matowy kolor, bez żadnych drobinek, bez żadnych dodatków. Wydawałoby się bardzo nieatrakcyjny i bardzo nudny, ale to jest jeden z moich ulubionych cieni. Używam go do podkreślania brwi, tak jak tutaj widzicie, on wcale nie wygląda na szary, tylko tak całkiem się ładnie stapia z moją cerą. Używam go też oczywiście do konturowania powiek, w sensie do cieniowania i do konturowania twarzy też czasami. Bardzo fajny cień, naprawdę polecam, myślę, że będziecie na pewno z niego zadowoleni. I teraz jeszcze sobie przeczeszę moje nieposłuszne brwi takim żelem do brwi, który sobie zrobiłam z maskary z Miss Sporty i jakichś tam cieni pokruszonych. I tak naprawdę już praktycznie to jest mój gotowy makijaż, <laughs> ale jeszcze sobie dołożę parę ciekawych elementów. Miałam ochotę ostatnio na jakieś połączenie różu i zieleni, więc to właśnie będzie to.
Tutaj sięgnęłam po Apocalypse Lip Lacquer z Rimmela. Bardzo, bardzo fajny produkt, kurczę, tak długo mi się trzyma. Ma świetną tą końcówkę, aplikator jest naprawdę wspaniały, bo ja nie lubię bardzo tych zwykłych aplikatorów gąbkowych, bo mam wrażenie, że nie mogę nimi precyzyjnie nałożyć tam jakiegoś produktu. A ten jest tak dziwnie ścięty i trochę wklęsły. <laughs> W każdym razie bardzo precyzyjnie właśnie tutaj nakłada ten kolor, mimo że on jest dosyć mocny, intensywny, to wychodzą bardzo fajne takie ostre linie. Naprawdę jestem bardzo zadowolona. Sporo osób się skarży, że on im się waży na ustach. Mi się nie waży, dlatego tym bardziej się cieszę, że <laughs> jest taki fajny. I się utrzymuje długo. 5 godzin przy moim nieustannym paplaniu. Także to jest wielki sukces <laughs> dla tej firmy. Okej, teraz tak naprawdę wystarczyłoby wytuszować rzęsy i koniec, ale ja jeszcze sięgnęłam krok dalej, jak zwykle. I tu starałam się zachować powagę resztkami sił, bo rączka na pewno jakieś głupoty gadał. Pędzel tak w ogóle chyba nie powinno się robić, o ile się nie mylę z tym dmuchaniem, no ale już trudno, dmuchnęłam, to życie. Ostatnio sięgam często po ten pędzel Skunk z Inglota do nakładania mineralnego różu. To jest róż też z Annabelle w kolorze Nude. I to mi daje taką ładną mgiełkę koloru. Nie plamę, nie intensywny jakiś kolor, tylko właśnie taki delikatny róż. Bardzo mi ten efekt odpowiada. I teraz wezmę sobie jeszcze pędzelek do rozcierania również z Inglota, którego numerka nie pamiętam również. <laughs> I nałożę sobie w załamaniu powieki i w zewnętrznym, tak właściwie bardziej w zewnętrznym kąciku, taki cień zielony, może z odrobiną błękitu, taką no bardzo, bardzo małą ilością błękitu powiedzmy. Obojętnie jaki kolor sobie weźmiecie tak naprawdę, obojętnie jaki zielony i z której to będzie palety, to naprawdę co macie pod ręką. To niekoniecznie trzeba kupować od razu wszystko to, z czego ja korzystam. Ja zawsze to powtarzam, ale jakoś gdzieś to ginie. <laughs> Tutaj używam kolorów z mojej paletki tej 120 cieni, która jest już niedostępna, więc no nie będę tu się rozwodzić nad nią, bo po prostu już jej nie ma. I też jej nie pokazuję Wam z tego powodu, że naprawdę te cienie wypadają z niej paskudnie i no, po prostu straty miałam w nich spore, więc przestałam ją podnosić do góry. A że większość moich pędzli jest w praniu, to postanowiłam nałożyć palcami jeszcze trochę tego zielonego koloru, żeby przyciemnić zewnętrzny kącik. A drugim palcem pomyślałam sobie, hej, różowy i zielony tak ładnie wyglądają, dołożę jeszcze trochę żółtego, żeby było słonko nad tymi kwiatami. Dobra, i dołożyłam ten żółty, tylko trochę za dużo. Chciałam taki lekki żółty połysk, a skończyło się na tym, że zrobiłam sobie taką całkiem sporą żółtą plamę. Więc postanowiłam wziąć jeszcze pędzel do rozcierania. To jest 6SS z Inglota albo 4SS. Ja go używam jako pędzla do twarzy i do pudru. I roztarłam sobie tutaj ten żółty, żeby trochę był delikatniejszy efekt. I pozostało mi jeszcze lekkie podkreślenie oka.
To jest kredka z Essence Long Lasting Eye Pencil w kolorze o numerze, którego nie pamiętam, ale jest tylko jedna zielona, to na pewno znajdziecie. Jak nie, to ja napiszę na blogu te wszystkie numerki. I podkreślam nią linię wodną, ale tak do połowy oka, żeby nie był za ciemny ten makijaż. I zostało mi jeszcze tylko wytuszowanie rzęs i gotowe. To jest tusz z Max Factor False Lash Effect z taką gigantyczną szczotą, a tutaj <laughs> nagły atak paniki mnie dosięgnął, bo się okazało, że nie wiem, gdzie jest moja zalotka, gdzieś się tam odrzuciłam, nie wiadomo gdzie. Więc postanowiłam już tam pojechać samym tuszem. Całkiem w porządku jest ten tusz tak w ogóle. Bardzo ładnie mi trzyma podkręcenie rzęs. Jak rano użyję zalotki i wytuszuję rzęsy powiedzmy o godzinie 5, 6, to trzyma mi się do 18, a to jest jak na moje rzęsy naprawdę mega rezultat. Trochę ta szczota jest przytłaczająca, ale tak ogólnie jest w porządku. I teraz, przepraszam Was bardzo, ale zapomniałam nagrać końcówki do tego filmu, <laughs> w związku z czym wkleiłam kawałek innego nagrania, które możecie sobie też zobaczyć, linki do przepisu na szampon i do wstępu na szampon właśnie, w którym występuję, że tak powiem, w tym makijażu. Możecie sobie zobaczyć w opisie filmu. Mam nadzieję, że to jest jakaś tam prezentacja i możecie zobaczyć lepiej, jak to wyszło i <laughs> mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia!